Witam serdecznie i chciałbym wszystkich chętnych zaprosić na warsztaty Spotkanie Duszy, które odbędą się w dniu 15 luty. Wracamy z powrotem do Warszawy, do tego samego hotelu, w którym odbywały się warsztaty, ponieważ otrzymywałem od Was wiele próśb o to, aby warsztaty wróciły do właśnie tych miast, w których były, więc spełniam Waszą prośbę. Oczywiście rozpoczną się o godzinie 10, potrwają do około godziny 16-17, w zależności od ilości uczestników, jeżeli ktoś miałby ochotę przyjechać na, na dwa dni na warsztaty, to oczywiście serdecznie zapraszam, więc zgłoszenia na warsztaty i na noclegi przyjmuję pod adresem e-mailowym arondiagnosta.małpainteri.pl proszę w tytule napisać datę warsztatów. Jeżeli chodzi o listę zgłoszeń, to mogę powiedzieć, że są już w połowie zapełnione, dlatego że o tych warsztatach mówiłem na swoich czatach. I tam wiele osób już zgłosiło chęć uczestnictwa. Natomiast teraz, jeżeli chodzi o gwarancję miejsca, to, to wpłata gwarantuje miejsce. Oczywiście dla moich stałych uczestników warsztatów, którzy napiszą, że chcą zapłacić na miejscu, będzie taka forma, ale bardzo bym prosił. Aby dwa tygodnie przed warsztatami napisali do mnie, czy, czy nadal są zainteresowani i chcą przyjechać na te warsztaty. Na listę rezerwową będę wpisywał wszystkie osoby, które mogłyby skorzystać z tych warsztatów, jeżeli zabrakłoby miejsc i ktoś by zrezygnował. Więc oczywiście wpłata jest gwarancją miejsca i będę na bieżąco wszystkich informował o tym, czy są miejsca, czy nie. Większe zgłoszenie, tym oczywiście większe prawdopodobieństwo, że będą Państwo na tych warsztatach. Warsztaty spotkanie duszy, jak to nas na zaskazuje, to nauka medytacji i połączenie z własną duszą. Tworzy się je po to, aby ułatwić sobie życie. Oczywiście o wiele lżej się żyje wtedy, kiedy mam kontakt z własną duszą, z własną podświadomością, panuję nad własnym umysłem, nad myślami i staję się świadomym kreatorem własnej rzeczywistości. Opis tych warsztatów znajduje się oczywiście pod tym filmem, natomiast te warsztaty mają to do siebie, że tworzą mnóstwo cudów i oczywiście układamy je adekwatnie do grupy uczestników. Odpytuję o marzenia i pragnienia i wtedy tworzę warsztaty tak, aby te marzenia i pragnienia ludzi spełniły się. I dzięki temu, że grupa pracuje mocno dla siebie i dla wszystkich osób, to spełniają się marzenia wielu, wielu osób. Dlatego te osoby tak często wracają na te warsztaty i cieszą się one dużą popularnością od wielu, wielu lat. Ja się bardzo z tego cieszę, że są tak pięknie położone, że oczyszczają Waszą przestrzeń zdrowotną i tworzymy energię zdrowia. Uwalniamy z programów i z blokad, stron, złożeczeń, z negatywnych emocji i energii nie tylko Was samych, ale też osoby Wasze bliskie, o które prosicie. Oczywiście oczyszczamy karmę rodową, oczyszczamy przestrzeń związków, przestrzeń rodziny, tworzymy drogę do związków, tworzymy drogę do świadomej kreatywnej przyszłości, spełniamy marzenia, łączymy się z opiekunami, łączymy się z istotami od światła, ze źródłem, z Bogiem, wchodzimy w swoje poprzednie wcielenia, aby je poznać, pracujemy wszystkie strachy i lęki, łączymy się ze swoją duszą, aby zobaczyć tą cudowną, piękną energię, która w nas mieszka. I oczywiście podróżujemy po kosmosie, łączymy się z istotami pozaziemskimi, i często ludzie proszą o coś nowego, albo wynika to z grupy, która chciałaby czegoś nowego doświadczyć, i wtedy uzupełnia medytację o pewien fragment czegoś nowego. I wtedy zmienia medytację i tworzę pewien fragment nowej medytacji, aby ludzie doświadczyli czegoś nowego. Te warsztaty, spotkanie duszy, są dla wszystkich osób, które chciałyby się nauczyć medytować, i które oczywiście medytują i chcą poszerzyć. Swoją percepcję widzenia, poszerzyć swoją medytację, ponieważ wiele osób medytuje po swojemu, a tutaj często słyszę, że no to, co przeżyłam na tych warsztatach, było niesamowite. Medytuję w domu, ale tutaj naprawdę zadziały się cuda, zadziało się świetnie, zadziały się rzeczy nieprawdopodobne i jestem zachwycony, zachwycona tymi warsztatami. Często słyszę cudowne, piękne, pochlebne opinie od tych warsztatów, dlatego tak ludzie często do nich wracają i proszą o to, aby one były w wielu miastach w Polsce. Dlatego postaram się spełnić tą prośbę. Są w Warszawie, teraz są w Krakowie i będą w 2024 roku w Gdańsku, więc jeżeli się okaże, że prośb przybywa, to pewnie dołączymy kolejne miasta w Polsce. Ale na razie skupiamy się na tych trzech miastach. Serdecznie zapraszam na spotkanie duszy, odbędą się one oczywiście o godzinie 10, potrwają do 17, na warsztaty spotkanie duszy należy przynieść swoją matę, kalimatę, poduszeczkę pod głowę, może być opaska na oczy, może być własny prowian, na miejscu jest woda, ciasteczka, banany i warsztaty składają się z dwóch części, części teoretycznej, której ja opowiadam, po co są te warsztaty, po co się robi te medytacje, jak medytacje pomagają w życiu, jak można je przełożyć do naszej rzeczywistości, jak otwierają drogę do obfitości, do doświadomego kontaktu z duszą, z podświadomością, jak panujemy nad umysłem, jak zamykamy lęki i obawy, a tworzymy doświadczenie z naszej podświadomości, jak nasze poprzednie cienia pomagają nam w tym wcieleniu, jak wiedza z poprzednich cieleń pomaga nam w tym wcieleniu i wiele, wiele innych takich aspektów jest w części teoretycznej. Oczywiście też odpowiadam na pytań. Na ludzi, bardzo często ludzie przyjeżdżają też z indywidualnym pytaniem i dzięki temu na warsztatach mogą otrzymać odpowiedzi. Adekwatnie do swojej drogi, i do swojej przyszłości. No i oczywiście jest część praktyczna, czyli medytacje, przeważnie dwie długie medytacje, dlatego że ludzie bardzo pięknie raz podróżują, świadomie podróżują, więc doświadczają bardzo pięknie i często mówią, że nawet te 40-minutowe, 50-minutowe medytacje, no po prostu są za krótkie, bo wydaje im się, jakby to trwało 15-20 minut. Więc cieszę się, że tak pięknie to wszystko odczuwacie i zapraszam do Warszawy. Koszt warsztatów to 300 zł i wszystkie informacje. Będą podane pod tym filmem. Do zobaczenia we Warszawie w dniu 15 luty w centrum biznesowym przy ulicy Ogrodowej 58 w Warszawie. Pozdrawiam serdecznie.